Siema, siema widzowie, zaczynamy filmik, bo taki krótki, bo chciałbym wam pokazać, jaką dzisiaj zbudowałem u siebie. Nic tutaj będę jeszcze dzisiaj budował balony, to zobaczycie na filmach kolejnych, ale zbudowałem u siebie w ogródku takiego gnoma. <laughs> On ma zeza trochę, Ma takie z pnia, ma takie oczy jakby. Tutaj idziemy tam na dół i tam jest moja piękna baza. Ona ogólnie była skomplikowana, robiłem ją z godzinę trochę, bo musiało, każda jedna kratka nie będzie zła i będzie wszystko już źle. Tak to się prezentuje z daleka. To jest pierwszy pokój. Taki siedzi, jest craft, no taki początkowy pokój. Tutaj mamy jakieś kwiatki. Tutaj jest jakby sypialnia, tutaj już mam spawna ustawionego. Tu jest farma króciutka, tutaj jest farma. Taki się ustawi, w ogóle piesek obraz dodali w Minecrafcie. Są jakieś zwierzątka i możecie w sumie dawać jakieś nazwy. Napiszecie jedną nazwę na każde zwierzątko. Napiszcie na przykład nazwij krowę Mućka. To nazwę ją właśnie w taki sposób. Dobra, tutaj jest taki, patrzcie, to jest bardzo fajne. Jest mechanizm, że samo się włącza przyciskami. Ale to będzie włączone, bo wiecie, chyba tak jest gorzej jak wygląda niż jakby było tak. Więc dobra. No tu są jakieś beczki, to jest pusto oczywiście. Tutaj są skrzynki, tam też są skrzynki. Tutaj jest enchanting table, tutaj też pusto jest. Tutaj piece są, tutaj wszędzie jest, już dałem węgiel. Tutaj są statywy alchemiczne i brodawki. Taka, nie wiem jak to nazwać, część różna. I to tyle. I tutaj są w ogóle pod dywanikami pochodnie. To jest, pokażę wam w jakim miejscu, jak głęboko. Tutaj to pod ziemiach to są obszary, już wam mówię, 25 te linie 25, a tamte 23 linie. 23 kratki oczywiście. Każda z tych linii. W dół tutaj 11 jest, ale to jest niepotrzebne tutaj 11, ale tak po prostu 11. Robiłem to z tutorialu też trochę. To wygląda tak. Będę dzisiaj jeszcze zamykał to trawą, więc to będzie dziwnie wyglądało, ale przynajmniej nie będzie takiego czegoś. Dobra, to chyba na tyle. Dzięki za oglądanie i do następnego filmu.